Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj rusza nowa seria z gry Jazz Jackrabbit 2. Grałem w tą grę już bardzo dawno temu, także nie pamiętam dokładnie, jak tutaj to leciało, no ale przypomnijmy sobie. Myślę, że wielu z Was miało okazję spróbować tej gry. Swego czasu była to dosyć popularna gra. No i jedna z nielicznych w sumie. Nie było takiego wyboru jak teraz. Gra tak trochę przypomina coś w stylu Mario, tylko są... O, jeszcze coś takiego muszę tutaj robić. Nie wiedziałem. Ogólnie to co? Gra polega na tym, żeby zbierać jak najwięcej punktów i przechodzić kolejne poziomy. Na początku na pewno będzie łatwo, później już są różnego rodzaju utrudnienia, no ale to zobaczycie w czasie gry, jak to wygląda. Kto jeszcze nie grał, to może akurat będzie miał ochotę spróbować. Chyba coś nie tak poszedłem, bo tam u góry minąłem te kryształy i nie bardzo wiem, jak miałbym się tam dostać. Jeszcze powyżej też widzę, tam jest skrzynka, też nie wiem, jak do niej dojść. O, dobra, tu się udało. Trochę dziwnie mi się tutaj nim steruje, nie wiem dlaczego. Czy idzie to jakoś zmienić, czy to po prostu już taka gra? No dobra, na razie może nie będziemy się skupiać specjalnie na tych punktach. Jak nie zbierzemy wszystkich, to też się nic przecież nie stanie. O. Też nie wiem, ile jest tutaj poziomów, bo to wiadomo, jak grałem w dzieciństwie, to wtedy się nie myślało, żeby przejść, tylko po prostu, żeby sobie pograć. Oj. Nadziałem się na tego smoczka. Nie mogę go trafić. O, jest. Siadło w końcu. O, marchewka to jest tak jakby dodatkowe życie. Coś mi tutaj nie idzie za bardzo to sterowanie. Muszę trochę poćwiczyć. No dla tych, co chcieliby zagrać, znają tą grę, to mogę tylko tyle powiedzieć, że bardzo łatwo ją pobrać, nie trzeba nawet instalować, tylko po prostu ściąga się, otwiera folder i od razu bez instalacji gra działa. Dosłownie 10 minut i mamy grę gotową.
Jeszcze tą skorupę rozwalimy i idziemy dalej. No na razie nie ma tu zbyt wielu przeciwników. Pamiętam, że tu były też nietoperze, ale póki co ich nie ma. Pewnie w kolejnych poziomach dopiero dojdą. Nie jest to też jakaś skomplikowana gra, po prostu taka zwykła zręcznościówka, najprostsza z możliwych. Swego czasu nie było zbytnio innego wyboru. Co nie znaczy, że źle się w to grało. Wtedy nawet najprostsza gra cieszyła. Nie tak jak teraz. Nie wiem, czy jakoś tam do góry mam możliwość się dostać. Cały czas mi się myli i naciskam strzałkę w dół. I zamiast przeskakiwać, to tak właśnie spadam. No wszystkiego na pewno nie uda się zebrać, bo też nie wiem, jak tam się dostać. Bierzemy co mamy i tyle, no. Nie będę zbytnio kombinował. Pewnie było gdzieś jakieś przejście, tylko ja nie zauważyłem. O proszę, i oto jest nietoperz. Chciałem i mam. Nie mogę go... A, udało się. Nie mogłem gamonia trafić. Jabłuszka pozbieramy. O, fajnie, jak jestem w powietrzu, to mogę strzelać. Może się to później przydać. Nie wiem, nie bardzo wiem, jak mam się... O, udało się. Miałem powiedzieć, że nie bardzo wiem, jak się mam tam dostać. Przypadkowo zwinąłem grę, musiałem wznowić z tego miejsca. Kurczę, nie wiem, jak się dostać tam dalej. W zasadzie... Dobra, coś takiego. A ja szukałem, jak mogę tak wysoko podskoczyć. Jak widać czasami... Ślepy jestem. Jak widać czasami najprostsze rozwiązania się sprawdzają. O nie, znowu nietoperze.
Nie steruje się wcale tak prosto. O proszę, i oto mamy koniec pierwszego poziomu. No to co, lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj nas czeka. Ciężko mi tak skoordynować ruchy, jeśli chodzi o sterowanie tymi strzałkami. Dosyć dawno nie grałem w taką grę i po prostu tak jakoś naturalnie się tym steruje. Przynajmniej tak w moim odczuciu. Oj, minąłem tam. Aj, kurczę, nie da uda się teraz tam wrócić. Ale minąłem tam kilka... No nie, znów. Trochę to nie poszło tak jak chciałem, no ale trudno. Nie wiem, dlaczego tego nie mogę rozwalić. Nieważne. Lecimy dalej. Najważniejsze, żeby przejść poziom. A wynik to jaki będzie, taki będzie. Nie będziemy się tym przejmować. A nie mogę tutaj dalej. Nie bardzo wiem, gdzie bym miał tutaj pójść, żeby przeskoczyć tak wysoko. Muszę iść na dół w takim razie. Tutaj też nie dostanę się. Właśnie mam wrażenie, że coś nie tak robię, bo jest dużo miejsc, w które wydaje mi się, że nie mogę tak jakby doskoczyć, a na pewno tak nie jest to zrobione, więc coś nie tak muszę po prostu ja robić. Spróbujemy ze strzałką do góry, czy jest różnica, czy wtedy wyżej skaczę. No to może przy innej okazji, bo tam też nie wejdę od tej strony. To jest checkpoint, o ile się nie mylę. Taki trochę śmieszny. A, skrzyneczkę możemy rozwalić. A wcześniej próbowałem, to mi się to nie udawało. Gdzie on tam dalej? Na górze jakoś. Coś tam jest marchewka. Nie wiem, jak tam wejść. Tu znowu smoczek. Tym razem. Miałem powiedzieć, że tym razem nas nie zaskoczył.
Co to zrobił to nietoperz? No i proszę, dostałem się do góry. Nie wiem, co oznacza ta dziwna melodyjka w tle teraz. Może jakaś premia punktowa czy coś takiego. A w ten sposób chyba chodzi o to, że po prostu nic w tym momencie nie odbiera mi żyć. Nie muszę po prostu wtedy strzelać, tylko mogę biec na oślep. Dosyć skomplikowany, że tak powiem, ten poziom. Może nie skomplikowany, co dosyć złożony jest tu. Dużo takich dziwnych przejść. Mimo że ja wiele mijam, to... Oj, tu chyba będzie koniec poziomu. To jest taki jakby boss. Z tego co pamiętam. Rzuca cegły na głowę. Nie wiem dlaczego się nie odsłania, jak ja mam do niego strzelać. Nie bardzo. O, w końcu coś robi. Dobrze to robi w tym momencie, jak wylatuje ten nietoperz. Po prostu muszę strzelać. Oj, zapomniałem o tych cegłach. Nie mogę też się dać zepchnąć na te kolce. A cały czas muszę patrzeć na tego nietoperza, żeby mi za pleców nie wyleciał. Dobrze, że się odbijają te strzały, więc teoretycznie... O nie! Stało się to, czego się obawiałem. Ale całe szczęście nie... Kurczę znów. Całe szczęście nie przegrywamy bezpośrednio, tylko odbiera nam to jedno życie. Czyżby to był koniec? Tak. Dosyć szybko to idzie. Już mamy dwa poziomy za sobą. O i w końcu coś nowego. Zmiana mapy. Zobaczymy, czy pojawią się jakieś nowe rzeczy. O, już jest nowa rzecz. Tym razem strzelamy ogniem. Patrzę, bo nie wiem, czego mogę tutaj dotknąć, a czego nie. Nie chciałbym się niepotrzebnie nadziać. Tą mapę jeszcze pamiętam, a kolejne to już nie bardzo.
Na tą dynię mogę wyskoczyć jakoś. Przynajmniej tak mi się... O nie. Nie pomyślałem, że w ten sposób sobie właśnie zablokuję przejście tam na dół. Spróbuję na tą dynię wyskoczyć. Czy się nie da? Powinno się dać. Nie wiem, czy... Kurczę. Cały czas przeskakuję. Jeszcze raz. Nie wiem, czy nie da się, czy po prostu ja z tego spadam. Da się. O nie. Dwukrotne przyciśnięcie podskoku powoduje właśnie, że robi coś takiego. Zamiast doskoczyć do czegoś, to spada w dół. Za dużo ostatnio naglądałem się Crasha i odruchowo już klikam podwójny skok i myślę, że wyżej wtedy skoczę, a wcale tak nie jest. Tej skrzyneczki nie mogę rozwalić, a nie mogę pewnie z tym skokiem. Jednak nie mogę. Te szare skrzynki raz są do rozwalenia, raz nie. Nie wiem, w sumie pewnie do czegoś służą wówczas, gdy ich nie można rozwalić, ale nie bardzo wiem, jakbym miał je wykorzystać. Może z czasem się jakoś samo to wyjaśni. Na razie idziemy dalej. Tu gdzieś był ten na dole. Nie wiem, zastrzeliłem go? O proszę, jest. Nie wiem, mogę wejść na to? Nie mogę. Brukselki. Moje ulubione. Fajniejszy jest ten pistolet, bo w sumie nie muszę nawet celować. I łatwiej jest trafić przeciwnika. O proszę. Czegoś takiego to nie pamiętałem. Mam pomocnika. Jest dynia. Będzie znów problem wyskoczyć. Oczywiście, może tak w ten sposób spróbuję. Myślałem, że mnie to bezpośrednio zgarnie. Jednak muszę... Kurczę.
<laughs> Nie wiem, czy to jest tak skomplikowane, czy mi to tak po prostu nie idzie. To wskakiwanie na tą dynię. Nie wiem, czy nie odpuszczę i nie pójdę naokoło, bo naprawdę próbuję jeszcze raz, jak się nie uda. Na szczęście się udało. I znów ta dynia. No, tym razem już muszę wyskoczyć, bo nie bardzo mi się opłaca cofać do tyłu. I nie wiem, jakbym miał tam przejść. Pewnie znów na dynię i skoczyć w lewo. Oczywiście teraz wyskoczyć nie mogę. Kurczę, no jest to... Nie, dobra, odpuszczam to, mam dość tego bawienia się z tą dynią. Cofnę po prostu i przejdę od drugiej strony. Nie muszę wszystkiego pozbierać. Nie będę się z tym męczył. Znów miałem drobne problemy, gra mi się zwinęła. Ale już kontynuujemy. Oj, nie tak prosto będzie wrócić, jak się spodziewałem. Mam tylko nadzieję, że koniec końców nie wyjdzie na to, że miałem jednak tamtędy przejść dalej. Mogę użyć tego? O, ciekawe. Muszę to później wypróbować przy kolejnym. Czy ja mogę, jak on zostawi ten plecaczek, wykorzystać jakoś, czy raczej nie? No i nie wiem, gdzie mam teraz przejść. Tu nie wyskoczę nigdzie. Zostaje tutaj próbować. Po tych dyniach. Nie wiem, czy się da. No nie bardzo. Wychodzi na to, że miałem tamtędy iść, tak jak wcześniej. A to po prostu była taka sekcja bonusowa. No nic, no to idziemy skakać po tych nieszczęsnych dyniach. I już wracamy. Raz, dwa, już nie mamy tu nic do zbierania, to szybko pójdzie. Gorzej teraz tutaj będzie. Tutaj poszło szybko. Bezproblemowo. Zobaczymy, jak będzie z drugą. O proszę, za pierwszym razem teraz. Jednak da się.
Nie wiem, czy mam iść na oślep, czy po prostu tak wskazują. O, mogę wykorzystywać te, to fajnie. Tylko że niestety sobie skoczyłem, przefrunąłem nie na tą stronę, gdzie powinienem. I teraz już nie dostanę tego. Jednak muszę iść w tą stronę, dobra. Czyli te tabliczki wychodzi na to, że wskazują drogę, w którą stronę mam podążać. Mam takie wrażenie dziwne, jakbym wracał, no ale jak tak pokazuje, no to dobra, to tak idziemy. O nie. Znów nie udało się. Ach, teraz będę się męczył z tą dynią. Kryształy zebrane, teraz po prostu tutaj wskoczyć. Dosyć długi ten poziom jest. Podejrzewam, że będziemy się... Oj, to jest koniec. Dobra, to na tyle dzisiaj. W kolejnym odcinku będziemy próbować przechodzić dalej. Zobaczymy, jak nam pójdzie.